Niebieska książka Brerit. Klucz do zamku czarodzieja. Tom trzeci, Droga półświatła. Rozdział jedenaście. Miasto bez cienia. Ciąg dalszy, kiedy uciekali z archiwum, całe miasto rozbrzmiewało alarmem. Runy na murach zaczęły pulsować czerwonym światłem. Szybciej, krzyknęła Nyx, a jej cień rozdzielił się na trzy. Każdy z nich biegł w inną stronę, myląc pościg. Brerit, Ellen i Rolf wbiegli w ciemny zaułek. Na końcu znajdowała się brama prowadząca do kanałów. Dragona unosił się nad nimi jak duch, jego łuski błyszczały w półmroku. Co teraz? Spytała Ellen. Teraz, odparła Nyx, znikamy. Wskazała na srebrne lustro wiszące na ścianie. To przejście do starej drogi. Ale tylko ci, którzy widzą więcej niż oczy, mogą przez nią przejść. Brerit spojrzał na swoje odbicie. W lustrze jego twarz była inna, starsza, bardziej pewna. Zanim zdążył zapytać, świat wokół zniknął w błysku światła. Rozdział dwanaście. Przejście. Spadali przez mgłę, aż w końcu znaleźli się na skalnym urwisku. Nad nimi niebo miało barwę ametystu, a pod stopami świeciły drobne kamienie jak gwiazdy. To inny świat, wyszeptała Ellen. Nie świat, poprawił Dragona. Odbicie z parterii, półświatło. Tutaj wszystko, co zapomniane, istnieje dalej. Brerit rozejrzał się. W oddali majaczyła dolina, w której wiły się rzeki światła. Na horyzoncie widać było zamek, półprzezroczysty, jakby utkany z mgły. Zamek czarodzieja, szepnął. To naprawdę on. Ale zanim ruszyli, usłyszeli głos. Nie każdy, kto widzi zamek, potrafi do niego dojść. Z cienia wyszła dziewczyna o włosach jak srebro i oczach w kolorze bursztynu. Nazywam się Mira. Czekam na was od dawna. Rozdział trzynaście. Mira. Mira prowadziła ich wzdłuż rzeki światła. Nie jestem z waszego świata, wyjaśniła. Jestem z miejsca, które powstało, gdy magia i rzeczywistość zderzyły się po raz pierwszy. Brerit spojrzał na nią podejrzliwie. Skąd wiesz, kim jesteśmy? Bo to ja kiedyś pomogłam czarodziejowi z Parterii zamknąć jego zamek. Zatrzymali się przy kamiennym kręgu. W jego środku leżała stara zbroja, opleciona pnączami. To był jego strażnik, powiedziała Mira. Umierał, gdy pieczętowaliśmy zamek. Ale teraz jego duch się budzi. Z ziemi uniósł się cień w zbroi. Kto ma fragment klucza, ten przebudzi mnie, zagrzmiał głos. Brerit uniósł amulet, a ziemia zatrzęsła się. Wtedy musicie być gotowi, dodał cień, bo trzeci fragment czeka w miejscu, gdzie światło i cień są jednym. Rozdział czternaście. Dolina Lustra. Wędrówka przez Dolinę Lustra była jak sen, który mógł zranić. Każdy krok odbijał echo przeszłości, ich własnych wspomnień. Ellen zobaczyła ojca, który odchodził w mgłę. Nyx ujrzała siebie jako dziecko, zanim ją zdradzono. Brerit zobaczył własne odbicie. Chłopca, który chciał być bohaterem, ale w oczach miał strach.
To próba serca, ostrzegła Mira. Dolina pokazuje, kim naprawdę jesteś. Brerit ukląkł przed swoim odbiciem. Nie jestem bohaterem, powiedział cicho. Odbicie uśmiechnęło się. Dlatego właśnie możesz nim być. Ziemia pękła, a z jej wnętrza wydobył się trzeci fragment klucza. Kiedy Brerit go chwycił, wszystkie trzy fragmenty połączyły się na moment, tworząc kształt gwiazdy. Smok dragona zadrżał. Gdy cztery się złączą, zamek się otworzy. Ale jeśli serce, które je niesie, jest nieczyste, świat się rozpadnie. Rozdział piętnasty. Światło i cień. Na horyzoncie zamek błyszczał coraz wyraźniej. Lecz gdy ruszyli, ziemia zatrzęsła się. Z nieba spadła postać w czarnej pelerynie. Mag o oczach jak noc. Wreszcie was znalazłem, powiedział. Jestem Waron, ostatni strażnik zakonu. Nyx odsunęła się, jakby znała go wcześniej. To on mnie kiedyś zdradził, syknęła. Waron uniósł rękę, a powietrze pociemniało. Klucz nie może trafić do rąk dzieci. Zamek musi pozostać zamknięty. Brerit stanął przed nim. Może masz rację, powiedział. Ale jeśli go nie otworzymy, świat i tak się rozpadnie. Zderzyły się dwa zaklęcia. Światło Brerida i cień Warona. Zamek zadrżał w oddali, a niebo przecięła błyskawica. Kiedy pył opadł, Waron zniknął, a Brerit upadł na kolana. W jego dłoni pozostał trzeci fragment klucza, który świecił słabiej niż wcześniej. To dopiero początek, powiedziała Mira. Zamek was słyszy. Teraz was sprawdzi. Ostatnia kwadra księżyca, koniec tomu trzeci. Droga P U L S W I A T L A.